Wspaniała wiadomość, że zostaniesz wkrótce ojcem. Jak ty się czujesz?
Bardzo dobrze. Jeden syn skończył 18, a drugi będzie się rodził. Także myślę, że fantastycznie. To jest... Ja za każdym razem się mega cieszyłem, może nawet za bardzo. Ale ja nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.
Czyli?
No nie wiem, czyli no, generalnie ja się cieszę. Dzieci nigdy dość. Ja mam wspaniałe dzieci.
To teraz mnie to zastanawia, czy to będą bliźniaki.
Jeżeli już to sześcioraczki za jednym razem, bo tak to nie, nie, nie. Bliźniak nie, nie. To już tak wolimy sobie to odświeżać, no. Ale będzie, mam nadzieję, fantastycznie, jak za każdym razem i jestem strasznie dumny ze swoich dzieci.
Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Lajkujcie, komentujcie. Przeambitni.pl. Pozdrawiam, Iwona Pavlović.